Jarosław Askarow w bramce miał być, tutaj ma być chyba największą gwiazdą tej drużyny, oprócz wymienionego przez ciebie Podkołzina, to jest jeszcze młody chłopak.
No nie był.
No ale ten mecz to niezbyt udany w jego wykonaniu, nawet go nie dokończył.
No ale dostajesz 4 bramki na 13 strzałów, no to wiesz, że raczej to nie był twój najlepszy występ, ale Rosjanie w ogóle no 0 na 5 power play to był naprawdę falstart w ich wykonaniu, a Czesi no, dwa razy mniej strzałów oddali niż Rosja, ale tacy widać, że ambitni, trochę niesieni przez kibiców, pewnie zagrali ponad stan, to nie będzie jakaś teza rewolucyjna, no ale tak właśnie było. Ale myślę, że spokojny jestem o Rosję i też nie podpalałbym się z perspektywy kibiców czeskich, szczególnie tą wygraną na razie.
Z tego, co obserwowałem te wszystkie teksty i projekcje draftowe, to Jan Myszak jest takim napastnikiem czy zawodnikiem z czeskiej reprezentacji, który ma być szansę draftowany chyba najwyżej z tego rocznika, który nas czeka, 2020 draft. No i potwierdził też to, że może być w top 10, w czołowej 30 to na pewno draftu najbliższego. Strzelił gola Rosji i Czesi na tropie. Na tropie tego, żeby tutaj może u siebie powalczyć o jakiś medal. To by było coś, bo oni ostatni medal mieli w 2005 roku. To też już minął spory czas.
To już jest epoka.
Tak, tak. No i od tego czasu już w ostatnich zwłaszcza 5 latach zaczęliśmy mówić o pewnym kryzysie czeskiego, słowackiego hokeja. Doskonała okazja, bo turniej u nich, więc doskonała okazja, żeby jednak się przypomnieć na tej wielkiej scenie. Albo przynajmniej no, zagrać gdzieś w półfinale, tak? Tak jak w tamtym roku sensacyjnie występowali na tym poziomie Szwajcarzy.